Jak odwołać starostę pomimo braku ustawowych 3/5 głosów, to jest 13 radnych? Radni PO i PSL w akcie desperacji znaleźli na to niezgodną z prawem receptę. Odwołali oni starostę trzebnickiego Waldemara Wysockiego, dysponując tylko 11 głosami poprzez stwierdzenie nieważności uchwały o wyborze starosty z dnia 18 grudnia 2014 roku. Jest to pierwszy i jedyny tego typu przypadek w 25-letniej historii samorządności Polski.
Chciałabym Państwa poinformować, że z uwagi na wątpliwości prawne dotyczące odwołania przewodniczącego i powołania jednocześnie przewodniczącego Rady składam rezygnację z pełnienia funkcji przewodniczącej Rady, a jednocześnie przekazuję głos wiceprzewodniczącemu Adamowi Gubernatowi.
Czy Adam Gubernat wreszcie zabierze głos na sesji?
Dziękuję bardzo Pani Małgorzacie za uprawnienie obrad. Ja chciałbym zrezygnować z tego uprawnienia na rzecz kolegi. Niestety jestem przeziębiony i przekazuję to uprawnienie panu Damianowi Sułkowskiemu. Żeby starał się zadość.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Czy to za Proszę.
Nie, to Proszę Państwa, gwoli uzupełnienia pani Małgorzata Matusiak złożyła tutaj przed chwilą również w formie pisemnej rezygnację z funkcji.
Damian, zgłaszanie kandydatów najpierw.
Bez przerwy?
Kandydatów zgłaszamy.
Aha, najpierw kandydatów, dobrze. Proszę Państwa, proszę zgłaszać kandydatów na przewodniczącego Rady. Faktycznie może nie być kandydata, więc może niepotrzebny kandydat. Proszę zgłaszać.
Małgorzata Matusiak.
Proszę zgłosić.
Zgłaszam kandydaturę pani Małgorzaty Matusiak.
Dziękuję bardzo.
Radnej.
Komisja stwierdziła, że przewodniczącym Rady Powiatu Trzebnickiego została wybrana pani Małgorzata Matusiak. Gratulacje. I podpisy członków komisji.
Dziękuję.
Czyżby Marek Łapiński instruował Roberta Adacha, w jaki sposób ma on go zarekomendować na funkcję starosty?
No, wybory starosty powiatu trzebnickiego zostały, moim zdaniem, oczywiście być może to jest subiektywne zdanie, one moim zdaniem zostały sfałszowane.
Jeżeli nie, to proponuję przejść do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały i uwzględnieniem skargi Przeczytanej przeze mnie wcześniej w całości. Kto jest za? Trzymać rękę. Dziękuję. Kto jest przeciw?
Tymczasem prywatne stwierdzenie radnego Roberta Adacha stało się dla radnych PO i PSL podstawą do unieważnienia wyborów.
Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że
Czy teraz to nie sąd i prokuratura, a radny Robert Adach, Marek Łapiński oraz Igor Bandrowicz niczym król Salomon rozsądzać będą wszystkie spory prawne samodzielnie?
11 głosami za, 0 przeciw, 0 wstrzymał, skarga została uwzględniona w całości. Co skutkuje faktem, że no, starosta powiatu trzebnickiego wynika, że został w niewłaściwy sposób wybrany
I przestał być starostą.
i przestaje być starostą w tym momencie. Jest to jednoznaczne.
Przypomnę dotacje do takich obiektów jak budowa kompleksu sportowego w Żmigrodzie, budowa oddziału rehabilitacyjnego w Trzebnicy. To też wszystko działo się w trakcie kadencji Marka Długozimy, a także, przepraszam, Marka Łapińskiego. Pokazuję dzisiaj, że to nie jest moja prywatna wojna związana z moimi kompleksami i z moją porażką. Bo to nie chodzi o to, żebym wygrał po to, żeby wrócić na stanowisko starosty. Żeby ludzie się nie bali, żeby pracownicy starostwa się nie bali. I tutaj w momencie, kiedy uznam, że to, co dzisiaj się dzieje w starostwie, czyli że ludzie się boją, po prostu boją się przychodzić do pracy.
Oczywiście, że jakiś pracownik nie będzie wykonywał moich poleceń, będzie to przekroczenie umowy o pracę i będzie podstawą do rozwiązania tych umów. Dziękuję bardzo. Odpowiedzialność za zmianę relacji i za przywrócenie szacunku dla człowieka. Oczywiście, że jakiś pracownik nie będzie wykonywał moich poleceń, będzie to przekroczenie umowy o pracę i będzie podstawą do rozwiązania tych umów. Dziękuję bardzo.
Dzisiaj pracownicy są zastraszani i mobbingowani. Od czasu pojawienia się Marka Łapińskiego w starostwie powiatowym w Trzebnicy kilkudziesięciu pracowników przebywa na zwolnieniach lekarskich lub urlopach na żądanie.
Składacie tą propozycję mi, osobie, która jest przez Państwa wytypowana, ale tylko po to, żeby Państwu i powiatowi trzebnickiemu służyła.
Tymczasem pierwsza uchwała przegłosowana pod rządami nowego starosty dotyczyła podniesienia jego pensji do 10 tysięcy złotych.
Czy mogę odczytać protokół?
Proszę bardzo, Pani Przewodnicząca.
Protokół Komisji Skrutacyjnej powołanej na sesji Rady Powiatu Trzebnickiego w dniu 30 listopada 2015 roku w celu przeprowadzenia tajnego głosowania w celu wyboru starosty Powiatu Trzebnickiego. Marek Łapiński za 11, przeciw 0. Wstrzymało się od głosowania 0 radnych. W związku z powyższym komisja stwierdziła, że starostą Powiatu Trzebnickiego został Marek Łapiński. Podpisy członków komisji. Pani Marku, gratuluję.
Niech Państwo radni przyjmą moje podziękowania za ten wybór, a święta Jadwiga niech dalej nam patronuje. Obejmując ten urząd, bardzo bym prosił pana sekretarza Borczyka oraz pana radcę prawnego Burala o opuszczenie tych miejsc. Możecie Państwo usiąść obok pana gubernata, a Państwa radnych o przejście na stronę do pana Jana Hurkota, bo zbyt długo tam sam siedział, a to tam jest większość, która rządzi tym powiatem. Właśnie po tej stronie siedzi koalicja rządząca, tam gdzie pan Jan Hurkot. Zapraszam Państwa radnych, żebyście zajęli przynależne sobie miejsca w ławach koalicji rządzącej, tak jak było tradycją tego powiatu, razem z Janem Hurkotem. Bardzo bym prosił.
Dziękuję bardzo. Ja ku woli jeszcze chciałem stwierdzić, że uchwała o wyborze na stanowisko starosty pana Marka Bińskiego została podjęta.
Ważnym motywem całego tego zamieszania jest próba zmiany podziału środków na drogi, które uzależnione są od wielkości gmin. Propozycja złożona przez koalicję Klubu Radnych Marka Długozimy Skuteczni dla Rozwoju i Prawa i Sprawiedliwości zakłada, że gmina Prusice miałaby otrzymać 1 200 000 złotych. To jednak dla burmistrza Prusic za mało, ponieważ chce uzyskać kwotę dwa razy większą, oczywiście kosztem innych gmin i szpitala powiatowego imienia Świętej Jadwigi Śląskiej w Trzebnicy.
Proszę bardzo. Dziękuję. Siedem jest Marka Zakładam, tak, bo tutaj było. Dziękuję bardzo. Muszę się przyzwyczaić do tej sytuacji. Proszę Państwa, to był przed nami siódmy punkt naszej dzisiejszej sesji, czyli wybór starosty powiatu trzebnickiego. Przechodzimy do punktu następnego w sprawie wyboru wicestarosty powiatu trzebnickiego. Proszę Państwa, proszę zgłaszać kandydatury. Aha. Proszę bardzo, Panie starosto.
To jest, panie przewodniczący, uprawnienie osoby wybranej na starostę. A uchwała, którą pan przewodniczący przedstawi do formalnego przegłosowania, jest uchwałą stwierdzającą ten wybór. Wybór w głosowaniu tajnym, czyli powtórzymy tą procedurę.
Radni wybrali na wicestarostę Pawła Olesia ze Żmigrodu, Oraz na członka zarządu Marzannę Jurzystę-Ziętek z Wiszni Małej. Chyba najsmutniejsze jest to, że sytuacja, którą zafundował nam Marek Łapiński i radni opozycyjni Robert Adach, Adam Gubernat, Marzanna Jurzysta-Ziętek, Sławomir Zarentowicz, Jan Zdziarski, Małgorzata Matusiak, Paweł Oleś, Jan Hurkot, Alicja Żywiec, Ewa Pasek i Damian Sułkowski, wspierani przez burmistrza Prusic Igora Bandrowicza, burmistrza Żmigrodu Roberta Lewandowskiego i burmistrza Obornik Śląskich Arkadiusza Poprawę, budują negatywny obraz Trzebnicy i powiatu trzebnickiego, przez co stajemy się pośmiewiskiem dla całego kraju. Im bardziej negatywnie mówią o Trzebnicy i powiecie trzebnickim, tym bardziej cieszą się z tego wymienieni politycy. Chyba nie wiedzą, że pozytywny wizerunek buduje się długo, ale zniszczyć go można bardzo szybko. Szkoda, że skuteczność byłego posła w informowaniu mediów o Trzebnicy nie była taka sama w przypadku wszystkich pozytywnych rzeczy, które w ostatnich latach działy się i dzieją się w Trzebnicy.